Rozmawialiśmy długo przed tym meczem z zespołem o tym, jak musimy podejść do tego meczu, żeby jeszcze nie celebrować zwycięstwa w ostatnim meczu, bo to było wiadomo, z jakiego rodzaju to było zwycięstwo i ile znaczyło dla kibiców, dla klubu. Ale niestety no, rozmowa jedno, a postawa drugie. I myślę, że te pierwsze 20 minut to były najgorsze nasze 20 minut w tej lidze do tej pory. I za to zapłaciliśmy, za błędy indywidualne, które się przytrafiły. I kompletnie fatalne wejście w mecz. I później było bardzo trudno wrócić do normalnego naszego funkcjonowania. Przy czym chcę pochwalić chłopaków za drugą połowę i za to, jak grali w osłabieniu, bo to też kolejna fatalna decyzja zawodnika i dostajemy drugą żółtą i czerwoną. Ale tak jak powiedziałem, druga połowa to jest, myślę, że coś, co zawodnicy rozumieją, że tak musi to funkcjonować i mimo tego, że weszli bardzo młodzi zawodnicy, to myślę, że to my byliśmy bliżsi strzelenia bramki na 2-2 niż rywal grający w przewadze. Nie wiem, nie oglądałem jeszcze meczu, ale Lucek Lisiewicz z rozwaloną stopą dostał stemplem w polu karnym. VAR nie interweniował. To samo jest faul Biedrzyckiego na drugą żółtą. No ale to jest właśnie to szczęście w postaci pewnych decyzji. Nie szukam tutaj żadnych usprawiedliwień. To my zagraliśmy słabo przez te minuty, które decydowały o dzisiejszym meczu. To my dostaliśmy drugą żółtą, zupełnie niepotrzebną, bo w fazie ataku i tyle. Niestety jesteśmy totalnie wykartkowani, z licznymi urazami, ale znam ten zespół i jestem przekonany, że kto będzie mógł i kto będzie pełen sił, będzie grał w następnym meczu. Myślę, że my dalej będziemy funkcjonować tak, jak chcemy funkcjonować i zabierać punkty tym potencjalnie najlepszym. Ja jeszcze raz się powtórzę. Dzisiaj żadnej różnicy nie było widać poza tymi pierwszymi 20 minutami. To my byliśmy bliżsi strzelenia bramki na wyrównanie niż Termalica strzelenia bramki na podwyższenie wyniku. Dziękuję.